Scroll on my belly till the sun goes down. I'll never wear your broken crown. I took the road.
Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, witam was w kolejnym bonusie w Kina Poleca lub nie. E, słuchajcie, teraz są w sumie, chociaż nie, bo nie polecanie też tu jest. E, natomiast dzisiaj weźmiemy sobie na warsztat komedie i komedie romantyczne. Ja nie ukrywam, że ja nie jestem dużą fanką komedii, w sensie niewiele rzeczy jest mnie w stanie ruszyć, niewiele rzeczy mi się podoba. Mm, mam ciężki humor i niewiele filmów jest w stanie temu sprostać. Ale cóż, zobaczcie, co tutaj dla nas e, moje zestawienie przygotowało. E, Magic Mike. <laughs> No wiadomix. Tak, to się umówmy, wiadomix. Zresztą tatu. Hmm. Zapomniałam wyłączyć Steama. Hmm. E, ostatnio ktoś się mnie pytał o Kac z Vegas. Kac Vegas jedynkę oglądam na komputerze, natomiast na dwójce byłam w kinie. Jak widzicie, hmm, film jak najbardziej mi się podobały. Julie and Julia to jest film, który ja osobiście uwielbiam. Chyba wam z tego robiłam Kina Poleca? Przecież wam nie robiłam z tego Kina Poleca. Zresztą Meryl Streep. I cytat o, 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 o penisie. No cóż, wiadomo, Zombieland po raz kolejny nam się tutaj przewija. Seks w wielkim mieście, nie ukrywam, że jestem fanką seriali. Pytaliście się, czy będą seriale. Będą. Z polskich komedii Ladies mi się bardzo podobało, natomiast Testosteron mi się bardzo nie podobał. American Pie do pewnego momentu również było bardzo, bardzo fajne. High School Musical przemilczymy, ale oczywiście Diabeł ubiera się u Prady, no to wiadomo, no ale hello Meryl Streep. E, Gry weselne, bardzo fajny film, zwłaszcza jeżeli ktoś jest, lubi klimaty e, lesbijskie, ale nie tylko. Tutaj nam się też przy, przy będą, będą, przy, <laughs> będą się przewijać. Przepraszam. Animacje nam się będą też przewijać. Babci Synek też bardzo fajna komedia, jeżeli ktoś nie oglądał, mam wrażenie, że taka nie, nie do końca sławna. O Niani wam ostatnio mówiłam. Pacyfikator z Vinem Dieslem i z Lauren Graham. Też zajebista aktorka. Gwiezdne jaja, no hello, musiało się to tu znaleźć. Zakręcony piątek bardzo mi się podobał. E, także no, nie, nie, nie będę mówić, że nie, bo tak. To nie jest kolejna kole... Ko, pff, kurwa, nie wysłowię się dzisiaj, przepraszam. To nie jest kolejna komedia dla kretynów. E, też nie ukrywam, że gdzieś tam trafiła w mój gust. Chociaż nie do końca, natomiast bardzo fajnie prześmiewała się z filmów, które, które ja gdzieś tam lubię. Szkoła uwodzenia, co to kurwa robi w komediach, ale spoko.
Zakonnica w przebraniu. Film, który znam praktycznie na pamięć, zresztą obie części, chociaż nie ukrywam, że jestem zdecydowanie większą fanką jedynki, zresztą kiedyś na kanale był nawet, jak śpiewamy z Brożką przeboje z tego filmu i po prostu Zakonnica w przebraniu the, the best. No plus nie ukrywam, że Whoopi Goldberg również znajduje się bardzo wysoko na, na liście moich ulubionych y, aktorek i trzeba jej przyznać, że jest cholernie utalentowana. Powroty do przyszłości to myślę, że każdą, każdy kojarzy. E, tak samo jak e, myślę, że pani, pani Doubtfire, pomimo tego, że film jest bardzo stary, słuchajcie, ja miałam kasetę z tym filmem zjechaną po prostu masakrycznie. No cóż, Robin Williams w genialnym, w genialnej roli i, i ogólnie cały, cały film. Ostatnio gdzieś widziałam, y, były zdjęcia tych dzieciaków z pani Doubtfire, jak, jak, jak teraz wyglądają, w ogóle takie what the fuck? Tak jak bardzo jestem stara. Klatka dla ptaków to jest film, o którym powiedziała mi Brożka. Jest to komedia z Robinem Williamsem. Robin Williams gra tam takiego totalnego, totalnego, totalnego geja. Chociaż nie, on tam gra totalnego pedała, tak naprawdę totalnego pedała i po prostu jest rozpierdzielającą komedią, jeżeli ktoś lubi takie komedie z gatunku takich troszeczkę cięższych, ale, ale no rozpierdzielające. Ich własna liga za cholerę, nie wiem co to robi w komediach, bo tam mało wątków. E, uwierz w ducha jest w komediach, no kurwa, nie mam pytań. E, ale Ich własna liga jest filmem, który kiedyś często leciał w telewizji, teraz tak naprawdę, znaczy no ja od dawna telewizji nie oglądam, ale gdzieś ciężko miałam w ogóle dorwać się do tego filmu, żeby go obejrzeć. E, natomiast jest bardzo fajne przedstawienie, zresztą film z Madonną. E, bardzo fajnie jest pokazany czas wojny w Stanach, kiedy faceci polecieli walczyć, a dziewczyny zaczęły grać w baseball. Grinch, jestem fanką Grincha. Uwierz w ducha, cudowny film, zresztą Patrick Swayze, hello. Yy, ideał mężczyzny mojego pokolenia. Sex Misja, no jakby nie patrzeć, chyba najlepsza polska komedia. Stary American Pie. Eddie, też bardzo fajny film z Whoopi Goldberg. Mam wrażenie, że taki mało znany. O tajemnicach lasu na pewno była Kina Poleca lub nie. Taki <clears throat> z serii bardzo dawno oglądanych. Takie ewidentnie młodzieżowe. Pogromcy duchów. Come on. Klasyka. I kto to mówi? Ja wam chyba ostatnio właśnie wspominałam o tych filmach, bo, bo je po prostu uwielbiam. Truman Show bardzo mi się podobało. Najlepszy, najlepsze motywy w Truman Show były, jak jego żona robiła reklamy produktów. To, to było mistrzostwo świata. Ktoś, kto to wymyślił, miał naprawdę e, mocny łeb. Wampiry i świry, czyli e, robienie sobie jaj głównie ze zmierzchu. Jak ktoś nie oglądał, to, to polecam.
I tak ci ciulowi aktorzy grają lepiej niż ci w podstawowym filmie. Nie zadzieraj z fryzjerem. Nie do końca mój klimat, natomiast nie ukrywam, że się śmiałam jak, jak głupia. Percy Jackson i Bogowie Olimpijscy. Pytaliście się, czy, czy czytam książkę. Książki, próbowałam podejść do książki, niekoniecznie mój typ, natomiast film mi się podobał i go jak najbardziej obejrzałam. Simpsonowie, no ja uwielbiam Simpsonów, nie ukrywam. Straszne filmy, no to też gdzieś tam jest podstawa. Może nie są najwyżej u mnie oceniane, ale, ale no, sorry, ale ze strasznych filmów najlepsza jest dwójka, umówmy się, to jest, dwójka jest chyba podstawą. Nie, dawno, znaczy, dwójka jest filmem, do którego ja wracam i, i za każdym razem spierdala mnie tak samo, także jeżeli, nie wiem, jakimś cudem jeszcze nie oglądaliście Strasznego Filmu dwa, to zdecydowanie polecam. Maska, no Maska też film mojego dzieciństwa, jakby nie patrzeć. Mm. Jeżeli jakimś cudem nie oglądaliście, to sobie obejrzyjcie. Straszne filmy, wiadomo, dalej. Uprowadzenie Agaty jest to polski film, stary film, znaczy dziewięćdziesiątego trzeciego, tak młodszy ode mnie, e, ale znaczy film mi się podobał tak, ale muzyka w filmie miażdży dupę. Także no zdecydowanie, jeżeli nie oglądaliście, to polecam. Tediego oglądałam, o to też pytaliście parę razy. Idealny facet dla mojej dziewczyny. Jak mówiłam, nie jestem fanką polskich filmów, ale ta komedia moim zdaniem wyszła mi całkiem, całkiem. Zresztą no, motyw lesbijski, musiałam to obejrzeć, come on. Klik i robisz co chcesz. Ja pamiętam, jak wyłam na tym filmie. Słuchajcie, pamiętam, e, oglądałam ten film i zaczęłam tak płakać, że mama mi wchodzi do pokoju i mówi, co się dzieje? Oglądam film, co to za film? A taka komedia! Dobra, i poszło. I, i tyle w tym temacie, także no... Ale ja często płaczę na filmach. Dzień Świra również taka konkretna polska komedia. Jest dobrym filmem, natomiast jakoś w, w, w takim top sto moich ulubionych się na pewno nie znajdzie. Co to kurwa jest za film? W zeszłym, w zeszłym roku? Nie ogarniam. <laughs> Ale Ace Ventura, jeżeli ktoś jeszcze się nie dorwał. Natomiast ja bardzo dobrze wspominam gry w ogóle z, z cyklu Ace Ventura. Ale filmy nie ukrywam, że też były epiczne.
Jak widzicie, testosteron, testosteron pięć na dziesięć i tak byłam łaskawa. Eee, I tak, coś za co wszyscy mnie, znaczy może nie wszyscy, ale wiele osób mnie zjechało, poradniki pozytywnego myślenia trzy na dziesięć i więcej bym nie dała, naprawdę nie ma, nie ma opcji. Ale e, biorąc pod uwagę, że, że też panie mnie oglądają i ostatnio właśnie statystycznie oglądam mniej więcej lasek niż facetów, e, więc komedie romantyczne myślę, że częściej mogą przypaść do gustu. E, nie ukrywam, że Narzeczonego mimo woli, no ale to głównie ze względu na, na Sandrę Bullock, ale e, no w sumie Ryanik też jest niczego sobie. Natomiast bardzo, bardzo fajna taka komedia romantyczna, do której często wracam i, i mam z nią bardzo miłe wspomnienia. To skomplikowane z Meryl Streep. Da, wiadomo. Mamma Mia, no come on. Jeden z best filmów ever. Chociaż bardzo nie lubię tej aktorki, która w sensie Amandy. Bardzo nie. Co to w ogóle jeszcze mam? Słuchajcie, części tych filmów w ogóle nie kojarzę, nie ukrywam. <laughs> Że tak jest, Książę i ja mi się kiedyś bardzo podobało. Nigdy w życiu, słuchajcie, ja się nie wstydzę. Ja ten film uwielbiam. Ja ten film nie, jakoś tak... E, ostatnio, kurde, dużo polskich filmów się tu przewija. Zawsze mówiłam, że nie oglądam polskich filmów. Ale fakt faktem niewiele polskich filmów oglądam. Ale nigdy w życiu mi się bardzo podobało. Natomiast część druga już... No, no, już mniej. Natomiast jedynkę, do jedynki wracałam niejednokrotnie i pewnie jeszcze niejednokrotnie do niej wrócę. Zresztą no, uwielbiam scenkę. Dzienniki Bridget Jones są cudowne i jedynka i dwójka, na, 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 bardzo lubię. Do Notting Hill też często wracam i mam jakiś taki sentyment do tego filmu. Zresztą nie ukrywam, że Julia Roberts też lubię. E, Totalna Magia to jest jeden z takich filmów, do których ja naprawdę... No, <laughs> wychodzi na to, że ja do wszystkich filmów często wracam, ale ja do wielu filmów wracam, bo ja zamiast oglądać jakiś nowy shit, wolę sobie czasem obejrzeć coś, co już kiedyś oglądałam, a nie do końca pamiętam. No i sorry, w Totalnej Magii jest scena, kiedy ona się naprawdę w realu schlały tequilą, którą przyniosła... Jak jej tam? Ta blondyna. Ta, co teraz twarzą nie może ruszyć. Nicole Kidman. E... <laughs> I one się naprawdę tam wtedy spruły i, i nagrywały, nagrywały tą scenę, będąc naprawdę sprute. Pretty Woman, czyli no film z mojego dzieciństwa. Niekoniecznie bym powiedziała, że odpowiedni dla dziecka, ale, ale fajnie mi się go oglądało. Masz wiadomość, czyli też taka klasyka. List do M polskie. Nie lubię Romy, ale całość i Szyca w sumie też nie lubię. Ale Dygantowa, come on. Dygantowa wszystkich zagnie. Like always.
Norbi, no to hmm, kto oglądał, ten wie. E, Szkoła Stewardess jest to taki mniej, myślę, że znany film. Natomiast nie ukrywam, że, że, że ciekawy do obejrzenia na, na taki lightowny wieczorek. Jak widzicie, druga część... Yy, druga część nigdy w życiu, czyli ja wam pokażę, już jest cztery na dziesięć. Chociaż nie ukrywam, że muzyka Rubika jest dobra w, w tym... W tym, no, w tym... W sensie w tym filmie. E, słuchajcie, jak chcecie, to możecie mi napisać, co byście chcieli w kolejnym bonusie. I co? I to dzisiaj tyle, więc standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane, pozdrawiam was kino, trzymajcie się i cześć!